Dzień dobry, witam serdecznie na budżecie. E, zaczynam z Wami czytać, nie czytałam wcześniej, już dawno nie byłam w temacie w ogóle budżetów. No to jedziemy, słuchajcie, na spontanie. Zobaczymy, co tam e, wymyślimy. No to czytam. Hej, nazywam się... Hmm, może nazywam się Ela. Prowadzę budżet dość długo, ale od niedawna poszłam do pracy i prowadzę osobno budżet z mężem. Mam problem z tym, że różne wpływy mam w danym dniu i rachunki w danym dniu już ci wypisuję i zawsze tak się zamotam, że mi brakuje. Aha, czyli <clears throat> brzmi jak problem kalendarza. Okej, no to chyba przechodzimy do wpływów. Czyli mamy dwie osoby, rozliczają się one osobno. Znaczy prowadzą chyba budżet osobno, tak? Prowadzę osobno budżet z mężem. Okej. Um, dobra, czyli mamy tak. Najpierw zobaczymy sobie w miesiącu, jakby to było. osiemset plus. E, to jest szóstego dnia miesiąca. dwa tysiące czterysta. Aha. <laughs> Okej. Czyli dwa tysiące czterysta mamy, tak? Dobrze. Dodatek dla syna dwieście piętnaście. Dziesiątego dnia miesiąca. Pensja trzy tysiące sto. Dziesiątego każdego miesiąca. To jest pensja numer jeden, pensja numer dwa. Między trzynastym a szesnastym sześćset dziesięć złotych. Między trzynastym a szesnastym dniem miesiąca. Dodatkowo pieniądze dwudziestego. Ok, tu już źródła nie podaję. To wydaje mi się, że to jest sprawą prywatną. Ok. tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwudziestego dnia miesiąca. I kolejny tysiąc złotych. Dużo tych różnych wpływów, co? dwudziestego dnia miesiąca. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda na razie tak.
Czyli mamy osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. Dobra, i tutaj mamy same pensje y, autorki. Opłaty. Ja rozumiem, że jesteście podzieleni opłatami, bo tu jakby jest dosyć mało nakreślona sytuacja małżonków, bo przypominam, że jeżeli jesteście, czy ogólnie pary, razem budżetujecie, ale osobno, no to rozumiem, że jesteście podzieleni rachunkami i po prostu mniej rachunków zobaczymy u Ciebie, bo resztę na przykład opłaca mąż, czyli analogiczna sytuacja jak u mnie. W małżeństwie jesteśmy podzieleni rachunkami, ale no ciągle jakby przetwarzamy, procesujemy pewne rzeczy razem finansowe i, i tyle. Mamy osobne konta i jest to po prostu dla nas wygodne. Dobra, zobaczmy opłaty. Czynsz tysiąc dziewięćset, rata telefonu do dziewiątego każdego miesiąca sto dziewiętnaście, prąd do dwudziestego dwieście, nie, zaraz prąd, sześćset siedemdziesiąt złotych co dwa miesiące, czyli jak zwykle proponuję podzielić to w ujęciu miesięcznym. Nie ma co czekać na drugi miesiąc, tylko od razu. Na konto prądu możecie co miesiąc przelewać hajsy i tam po prostu będziecie mieć to jako rodzaj nadpłaty i w kolejnym miesiącu dopłacacie trzysta trzydzieści pięć złotych i schodzi Wam całość sześćset siedemdziesiąt. Czy jak ja mówię, to da się mnie zrozumieć? Zastanawiam się, czy to jest takie logiczne w mojej głowie, czy ogólnie <laughs> gaz. dwieście złotych co miesiąc. T V, net i tak dalej. Do trzydziestego dnia miesiąca sto siedemdziesiąt dziewięć. Telefon do trzydziestego sto trzy. Czyli ja rozumiem, że nasza bohaterka ma trójkę dzieci ogólnie. Czy ja dobrze to skumałam? dwa czterysta, tak. sto trzy. Jedzenie sześćset złotych na tydzień. No, czyli w tygodniowym ujęciu to jest dwa czterysta, sześćset złotych tydzień. Dobra, nie umiem tego sobie rozplanować, żeby odkładać na święta, dom, dzieci i tak dalej, pomocy. Spoko. Na razie zobaczmy, czy w ogóle to się spina, czyli e, czy jeżeli odejmę odpłaty od wpływów, to czy to się zepnie. tysiąc dziewięćset plus sto dziewiętnaście plus trzysta trzydzieści pięć plus dwieście plus sto siedemdziesiąt dziewięć plus sto trzy plus dwa czterysta Dobra, pięć tysięcy dwieście trzydzieści sześć. No to już widać, że powinno się spiąć. Zaraz mój słuchacz powie, a gdzie jest chemia, kosmetyki i awaryjne i ubrania dla dzieci? Słuchajcie, nie wiemy, jak jest z mężem. Dobra, czyli jeżeli zostaje nam trzy tysiące sześćset czterdzieści dziewięć złotych, problemem są, jest po prostu kalendarz opłat. I ostatnio robiliśmy taki case, że było dużo różnych zadłużeń, które schodziły w różnym momencie i to po prostu trzeba sobie w tygodniowym ujęciu rozpisać i zaraz sobie to zrobimy. Ja sobie jeszcze posprawdzam, czy dobrze zakumałam. Dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie w tygodniowych budżetach, bo jeżeli, bohaterko, prowadzisz budżet od dawna i jesteś przyzwyczajona do tego schematu miesięcznego, podejrzewam, i teraz poszłaś do pracy, gdzie masz dużo różnych wpływów, patrzcie, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć różnych wpływów w ciągu miesiąca, to proponuję Ci po prostu to e, przejść na system tygodniowy budżetów, czyli piszesz sobie od tygodnia do tygodnia i ja polecę od lipca. Dobra, słuchajcie, oczywiście wszystko to, co ja tutaj robię, możecie sobie robić na swój sposób w Excelu. To w ogóle to, co wy wybierzecie, to jak Wam wygodniej. To w ogóle się tym nie przejmujcie, że ja tutaj krzywo sobie coś tam rysuję. Możecie to też rozpisywać normalnie na kartce w zeszycie, ten dzień pierwszy. I tydzień pierwszy w lipcu to jest od pierwszego do szóstego, tu jest wtoreczek, tak? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Chciałabym po prostu Wam pokazać coś w całości, tak? A tak naprawdę e, autorka będzie musiała stworzyć sobie budżety tygodniowe, które po dwóch, trzech miesiącach zaczną jej wchodzić, e, że tak powiem, w krew i pewne mm, przelewy będzie robić automatycznie i będzie można zlecać automatycznie też przelewy, żeby w ogóle się tym nie martwić, więc to będzie sobie po prostu szło. E, no to zobaczmy, najpierw sobie wpiszę wpływy. Dobra. Szóstego każdego miesiąca jest wpływ dwa tysiące czterysta. Tu. Czyli tak naprawdę szóstego to będzie siódmego, nie? Bo szósty wypada ee, niedziela. Czyli ja bym sobie zapisała tutaj, że wpada dwa tysiące czterysta. Ok. Eee, dziesiątego każdego miesiąca dodatek dla syna dwieście piętnaście.
Pensja numer jeden, dziesiąty każdego miesiąca i to jest trzy tysiące sto. Pensja numer dwa, między trzynastym a szesnastym. Zakładamy zawsze najgorszą opcję, moi drodzy. sześćset dziesięć. Dodatkowe pieniądze dwudziestego każdego miesiąca. Niedziela, czyli zrobię chyba podobną rzecz. Czyli poniedziałek. Nawet jeżeli ktoś zleci w niedzielę, no to przecież nie dostaniecie prawdopodobnie, jeżeli nie macie w tym samym banku hajsu, tylko dopiero będzie zaksięgowana w poniedziałek w najlepszym scenariuszu. I to będzie tysiąc pięćset sześćdziesiąt. I dwudziestego każdego miesiąca, czyli to samo, tysiąc złotych. Łatwo tu zobaczyć, że problematyczne jest to, no bo wiecie, jakbym napisała tak naprawdę te wpływy, które miały być w niedzielę, to jakoś by się tam rozłożyło, ale realia będą tak wyglądać, że te pieniądze po prostu będą troszkę później. I co tu mam, co my mamy tutaj, jaką tu sytuację mamy? Mamy po prostu chude tygodnie i lepsze tygodnie. I będziemy musieli tu się zabezpieczyć na opcję taką, że pieniędzy nie będzie w jednym miesiącu i trzeba będzie je przerolować, żeby były na kolejny. Więc w tym miesiącu drugim będzie no super po prostu, bo mamy trzy wpływy. Później jako taki mizerny, ale jest. Jest tydzień czwarty, więc wydaje mi się, że ta tranzycja w ogóle z czerwca na lipiec będzie dla Ciebie trudna, no bo tutaj jeszcze potrzebne są pieniądze, prawda? Więc ten okres takiego dostosowania się może u Ciebie chwilę trwać i w ogóle się tym nie przejmuj, że będziesz podbierać z pewnych miejsc, bo póki to się ustabilizuje, to chwilkę to potrwa. Daj sobie po prostu cierpliwie czas na e, spektrum błędów, które się pojawią. Dobra, teraz wypiszemy mm, opłaty. Dobra, czynsz. Czynsz nie mam um, momentu dnia, och, dnia, dnia w miesiącu, kiedy opłacasz. Napisałaś, że płacisz z osiemset plusa, więc podejrzewam, że tutaj. No to tutaj napiszę czynsz. Rata do dziewiątego każdego miesiąca sto dziewiętnaście. Do dziewiątego, czyli tutaj. Minus sto dziewiętnaście. Znaczy dziewiątego pewnie też by było ok. Prąd do dwudziestego. sześćset siedemdziesiąt co drugi miesiąc i ja to policzyłam, że to jest trzysta trzydzieści pięć. Prąd. Dobra. Gaz dwieście do dwudziestego też.
Gaz. Mhm. Telefon, internet do trzydziestego dnia miesiąca sto siedemdziesiąt dziewięć, czyli tutaj może być nawet tak. Do trzydziestego dnia miesiąca minus sto siedemdziesiąt dziewięć. Eee, telefon do trzydziestego minus sto trzy. Jedzenie sześćset na tydzień. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Tutaj nie ma takich awaryjnych, słuchajcie, e, wydatków, więc trzeba będzie o tym pomyśleć, ale zobaczmy, jakby to wyglądało. No to tak, jesteśmy w pierwszym tygodniu na minusie sześćset. Kolejny tydzień dwa tysiące czterysta plus dwieście piętnaście plus trzy tysiące sto, pięć tysięcy minus sześćset minus sto dziewiętnaście. Jesteśmy na plusie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Kolejny. Patrzcie, sześćset dziesięć minus sześćset minus dwieście minus trzysta trzydzieści pięć, pięćset dwadzieścia pięć na minusie. Kolejny. tysiąc pięćset sześćdziesiąt plus tysiąc minus sześćset to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt na plusie i widzę same minusy. sto siedemdziesiąt dziewięć minus sto trzy. Co ja liczę? sześćset plus sto siedemdziesiąt dziewięć plus sto trzy to jest minus osiemset osiemdziesiąt dwa złote na minusie, czyli tak. Minus sześćset plus prawie pięć tysięcy, minus pięćset plus prawie dwa tysiące, minus osiemset. No i sprawa wygląda tak. W tygodniu pierwszym brakuje nam sześćset złotych na jedzenie, a pamiętajmy, że przeważnie tydzień pierwszy jest końcówką ostatniego tygodnia poprzedzającego miesiąca. Więc e, tu, tu sprawa jest dosyć skomplikowana, bo jest podzielona po prostu, to są dwa miesiące w jednym tygodniu. E, więc tu brakuje sześćset złotych na jedzenie. W drugim tygodniu zostaje nam trzy tysiące dziewięćdziesiąt sześć złotych z wpływów pięć tysięcy siedemset piętnaście, opłaty dwa tysiące sześćset dziewiętnaście. E, tydzień trzeci również mamy na braku pięćset dwadzieścia pięć złotych, tydzień czwarty zostaje tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt i również w ostatnim tygodniu jest brak, to jest ten tydzień, który w lipcu wygląda tak, że kończy się w czwartek i zaczyna się już nowy miesiąc w piątek. I zaczęłam sobie myśleć tak, że no to prosto by było po prostu przelać z tego hajsu na jakieś konto awaryjne, czy podzielić od razu na jedzenie i tak dalej, ale trudność zaczyna się tutaj, bo Mamy dwa tysiące czterysta, trzeba zapłacić czynsz. Czynsz nie mam określonego dnia, do kiedy bohaterka musi zapłacić. Ja na przykład do dziesiątego każdego miesiąca płacę. Czy byłaby tu możliwość czynsz zapłacić tutaj dziesiątego? Bo to by znacznie nam wszystko uprościło, bo dziesiątego moglibyśmy już mieć do dziesiątego te pieniądze. Jakbyśmy tu zapłacili, to byśmy mieli tylko pięćset złotych, żeby przetrwać, też kupić jedzenie przecież, tak, na początku tygodnia do tego dziesiątego. Więc e, ja bym była za tym, żeby tysiąc dziewięćset złotych czynszu opłacić dziesiątego. Czy byłaby taka opcja? E, myślę, że tak, bo nie mam, nie mam tu daty. Płacę z osiemset plus jest tylko napisane, e, więc ja założyłam, że to jest tego dnia, kiedy jest osiemset plus, ale przecież nie musi być, tak? Więc e, załóżmy, że da się do tego dziesiątego zapłacić czynsz. I wtedy mamy taką sytuację. Dostajemy e, z osiemset plusa dwa tysiące czterysta złotych. Mamy pieniądze na jedzenie minus sześćset złotych, a więc możemy kupić jedzenie już na ten tydzień. Tutaj możemy zrobić opłatę minus sto dziewiętnaście złotych, to jest do dziewiątego każdego miesiąca, rata za telefon, a tutaj zapłacimy czynsz, bo wpłynie nam jeszcze dwieście piętnaście złotych i trzy tysiące sto. W ten sposób udałoby się ogarnąć tydzień drugi i w tygodniu drugim zostałoby nam trzy tysiące dziewięćdziesiąt sześć. Ja sobie to jeszcze sprawdzę. Czyli mamy dwa tysiące czterysta z osiemset plusa, dwieście piętnaście i trzy tysiące sto. Odejmujemy czynsz, odejmujemy jedzenie, odejmujemy sto dziewiętnaście złotych, zostaje trzy tysiące dziewięćdziesiąt sześć. Czy tyle mi wyszło? Tak. Więc e, tydzień drugi moglibyśmy w ten sposób zrobić, że czynsz przesuniemy sobie na płatność dziesiątego. E, I co? I opłacimy sto dziewiętnaście złotych w tygodniu drugim oraz e, sześćset złotych od razu na jedzenie. Zaraz technicznie sobie pogadamy, jakby to mogło wyglądać, bo wydaje mi się, że warto by było założyć subkonta na opłaty i na jedzenie, żeby od razu przerolować te pieniądze. Dobra, e, zobaczmy tydzień trzeci. W tygodniu trzecim brakuje pięćset dwadzieścia pięć złotych, ponieważ mamy sześćset złotych na jedzenie, sześćset dziesięć złotych e, wpływa szesnastego, mamy płatność za gaz i mamy płatność za prąd. Tu myślę najprościej by było po prostu z tych trzech tysięcy, które wcześniej zostały, poodkładać na subkonta, e, przerolować na kolejne tygodnie i tak właśnie zrobimy i zobaczymy, jak to wyjdzie.
No dobra, wymyśliłam jedną rzecz i zastanawiam się, czy tobie się to spodoba, bohaterko, bo ja sobie tak na razie ołóweczkiem wszystko wypisałam, bo według mnie masz problem z organizacją pieniędzy, a nie z ich brakiem, bo przypominam, że tutaj zostaje i to nie mało, bo zostaje trzy tysiące sześćset czterdzieści dziewięć złotych, co oznacza, że jeżeli miałabyś jeden wpływ w miesiącu i wydatki, to zawsze by ci zostawało. Problem jest z kalendarzem, czyli różne wpływy, różne wydatki. I problem z kalendarzem polega na tym, że trzeba się przygotować po prostu na kolejny tydzień. I jak to zrobić? Ja Ci proponuję zacząć od tygodnia drugiego, bo z tygodniem pierwszego lipca e, na razie nie mam co po prostu zrobić, nie wiem, w jakim teraz jesteś stanie finansowym, e, więc proponuję Ci zacząć od tygodnia drugiego, tydzień drugi zaczyna się siódmego. Ściągawkę mam pod ręką i sobie zaglądam, e, gdzie masz wpływów pięć tysięcy siedemset piętnaście, e, zaczynając od um, tego poniedziałku siódmego. I tu mówiliśmy właśnie, żeby czynsz opłacić sobie tego dnia, żeby po prostu do tego dnia można było też zakupy spożywcze po prostu robić, tak? Więc jeżeli mamy trzy tysiące, zostaje dziewięćdziesiąt sześć złotych, to walimy wszystkie pieniądze na subkonta. Trzy subkonta są nam potrzebne. Subkonto jedzenie, opłaty i awaryjne. Zaraz sobie pogadamy, co to jest to awaryjne. Jedzenie to jest po prostu zabezpieczenie sześćset złotych na kolejny tydzień, czyli na tydzień trzeci, więc tutaj w tygodniu trzecim, który zaczyna się od czternastego i trwa do dwudziestego, gdzie mamy dwa wydatki, jeden dosyć nieduży wpływ i jeszcze jedzenie. Musimy mieć zabezpieczoną sytuację z jedzeniem i z opłatami, czyli pięćset trzydzieści pięć złotych z tego tygodnia dru- drugiego, gdzie Ci zostaje, przelewasz na konto, które nazywa się opłaty. Całą resztę przelewasz na subkonto, które nazywa się awaryjne, a na Twoim koncie głównym zostaje zero złotych. Dlaczego tak robimy? Dlatego tak robimy, że jest po prostu łatwiej zapanować nad finansami i wiadomo, gdzie co idzie, gdzie są mankamenty, gdzie są problemy. Nadal masz dostęp do tego konta awaryjnego. To nie jest konto oszczędnościowe, to jest normalny rachunek rozliczeniowy, to jest konto tak zwane celowe. To jest po prostu jedno z subkont podłączonych do Twojego konta, także pro-, proponuję się po prostu tym zainteresuj, jak założyć takie subkonto i od razu przelewasz. Ja zaproponowałam Ci pewne kwoty, ale to, czy to działa, będzie właśnie zależnione od Ciebie, jak to będzie wyglądało, czy będziesz musiała pomniejszyć, czy powiększyć, sprawdź sobie to. I jesteśmy w tygodniu trzecim, gdzie masz wpływy sześćset dziesięć złotych, a opłat tysiąc sto trzydzieści pięć. Więc sześćset dziesięć złotych plus pomoc naukowa.
Więc sześćset dziesięć złotych. Dodaję sześćset złotych, które przelałam sobie z tamtego tygodnia. Dodaję pięćset trzydzieści pięć złotych, więc tysiąc siedemset czterdzieści pięć minus opłat tysiąc sto trzydzieści pięć. sześćset dziesięć złotych Ci zostaje na koniec tego tygodnia. Więc już sytuacja jest zabezpieczona i jedzenia, i opłat. Tygo-, tydzień czwarty mamy wpływ dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt i on już się dzieje na samym początku, czyli dwudziestego pierwszego. Opłat mamy sześćset złotych, bo jest to samo jedzenie w tym tygodniu, nic się nie dzieje, więc zostaje nam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt złotych i tu znowu jedzenie. Dajemy sześćset złotych na kolejny tydzień, na subkonto o nazwie jedzenie. Na opłaty zabezpieczyłam aż tysiąc złotych, dlatego że tydzień piąty, ten taki przechodni między kolejnym miesiącem, może być najtrudniejszym tygodniem i chciałabym, żebyś przetestowała, czy ja po prostu nie przestrzeliłam, bo może być tak, że dla Ciebie zupełnie mniejsza kwota będzie odpowiadać na subkonto awaryjne trzysta sześćdziesiąt złotych i zobaczymy, ile tu zostanie, ile tu będzie. Jeżeli miałaś opłaty osiemset osiemdziesiąt dwa złote masz i miałaś zero wpływu tutaj, no to w momencie jak przelałaś sześćset plus tysiąc, to masz tysiąc sześćset złotych minus osiemset osiemdziesiąt dwa złote, czyli powinno Ci tu zostać siedemset, ponad siedemset złotych na tygodniu piątym. Jakiekolwiek pieniądze Ci zostaną na koniec któregoś tygodnia, a zaczynać się już wpływ kolejny, roluj na subkonto awaryjne. Dobra, więc wydaje mi się, że dla Ciebie najlepiej właśnie zadziała opcja założenia subkont i przelewania kwot określonych na kolejne tygodnie na subkonta o określonych nazwach, jedzenie, opłaty awaryjne. Pisałaś o zabezpieczeniu kilku tematów, na przykład a, święta czy dzieci. Słuchaj, po to jest to konto awaryjne i tutaj musisz sama ocenić, bo tak naprawdę tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych plus tutaj Ci jeszcze zostanie trzysta sześćdziesiąt i odejmij jakieś takie sytuacje, które się dzieją w ciągu miesiąca i, i coś tam się weźmie, to nadal masz trochę pieniędzy tu. Myślę, że spokojnie z konta awaryjnego możesz wyciągnąć w gotówce tysiąc złotych miesięcznie, pod koniec miesiąca na przykład wyciągać i na koperty na przykład na dzieci, na święta i inne cele, które wymyślisz, zobaczysz po pierwszym, po drugim miesiącu, ile w tym awaryjnym tak naprawdę zostanie. I wydaje mi się, że taki system by dla Ciebie zadziałał, bo jeżeli tutaj dokoptuję Ci cele na subkontach, to będzie już trochę dużo. Będzie mogło, mogło być tak, że będzie za dużo, to Cię po-, troszkę, e, przytłoczy za bardzo, a tak będziesz wyciągać sobie w kopertach i ciągle na te dzieci będziesz miała pieniądze i będziesz miała na inne rzeczy jak święta, czy ubrania, czy apteka, różne rzeczy, które się dzieją i które ty sama wymyślisz. Tak naprawdę kwotę musisz sama ocenić po tym, ile na awaryjnych zostanie. Awaryjne to jest takie konto przechodnie, które ci po prostu pomoże funkcjonować i zobaczyć na początku, jak to działa. Więc ty sama musisz ustalić sobie kwoty, zobaczyć, czy to, co ci zaproponowałam, będzie dla ciebie działać. Najważniejszą rzeczą na początku jest e, opłacanie tego czynszu w dniu, kiedy te pieniądze wszystkie zlecą, czyli to będzie, czekaj, zobaczę ściągawkę. Tutaj, żeby opłacić czynsz a, dziesiątego dnia, bo tu nie mam od ciebie informacji, wydaje mi się, że to też by było ok. I w ten sposób już byś miała na jedzenie na samym początku pieniądze, nie musiałabyś już tak gdzieś tam brać, podbierać, czy wymieniać się prawdopodobnie z mężem jakimś statusem, ile ty masz, ile ja mam. <laughs> I wydaje mi się, że to już dalej by poszło po tym tygodniu. I pod koniec tego miesiąca zabezpieczyłabyś ten ostatni tydzień, który jest najtrudniejszym tygodniem. Jest tym tygodniem przechodnim, gdzie na początku nie ma żadnego wpływu. W pierwszym tygodniu miesiąca nie ma żadnego wpływu, więc dlatego zostawiłam Ci troszkę więcej, żeby tam było. I zobacz sobie po prostu, jak to zadziała, bo to jest po prostu jakaś metoda. Napisz sobie takie po prostu kolumny, sobie napisz tak jak ja. <laughs> Zobacz, ile masz wpływu, sprawdź to, co napisałam, czy nie zrobiłam błędu. Jakie są opłaty, ile ci zostanie. I z tego, co zostanie, wyzeruj. Wyzeruj, przelewając na trzy subkonta, które sobie założysz. Jedzenie proponuję zawsze jedzenie na kolejny tydzień, bo masz naprzemiennie, więc kolejny tydzień zawsze na jedzenie. Na opłaty tyle, zobacz, ile brakuje. Reszta na awaryjne i niech to awaryjne ci służy w razie jakiejś sytuacji, tak? A na koniec miesiąca wyciągaj sobie z awaryjnego tysiaka na koperty. Po prostu zawsze będziesz miała jakieś pieniądze tam, takie, że tak powiem, w razie czego, no bo tutaj będziesz miała ponad dwa tysiące. Więc przy trójce dzieci to nie jest tak dużo. Dlatego myślę, że ten tysiąc byłby taki optymalny, tak, żeby tam jeszcze na tym awaryjnym coś tam zostało. Więc to jest taka moja propozycja, na pewno w komentarzach będą inne propozycje. To ci wejdzie pewnie już w nawyk po kilku miesiącach, już samo pójdzie i samo będzie się działo. W pewnym momencie będziesz mogła ustalić zlecenia stałe i będziesz robić pewne rzeczy odruchowo. Zawsze te pieniądze będą i ten okres przechodni będzie trwał około, podejrzewam, dwóch miesięcy u ciebie, zanim ustabilizuje się sytuacja, szczególnie ostatniego tygodnia i pierwszego tygodnia miesiąca. To jest najtrudniejszy jakby etap dla ciebie, gdzie wpływów żadnych nie ma. Także słuchaj, daj znać, co myślisz i spróbuj po prostu, zobacz, bo nie zakładaj tutaj oszczędnościowego konta, tylko normalny rachunek rozliczeniowy, który jest subkontem i zobacz, jak to dla ciebie działa. To tylko u ciebie jest organizacja pieniędzy, więc to nie jest taki problem, że tych pieniędzy nie ma. Wtedy jest gorzej. Te pieniądze są, trzeba po prostu je rozplanować. I daj znać, co myślisz. Dzięki, pa.